Hej wszystkim i znowu siedzimy przy poczciwym kotorku po raz kolejny. Aha, w dupie jestem. Hmm, hmm. Moja ulubiona gierca. Chociaż nie, pierwsza część jest fajniejsza. Okej. Uuu, tu nie ma robotków. Jest broken droid, zepsuty robot. Uuu. Kurczę, uwielbiam te ciała. Pamiętam, jak byłem troszkę młodszy i mnie Peragus nawet trochę wam powiem przestraszał, więc chciałem je zawsze jak najszybciej skończyć. Głównie te ciała. A kiedyś to to miało ładną grafikę. Przynajmniej chodziło. Czekajcie, na jakich my ustawieniach graficznych gramy? Na najwyższych? To może wina mojej karty. No. Dobra, bierzemy wszystkie, dobra. Aha, niby są cztery szafki, ale możemy otworzyć tylko jedną. Trochę to jest hu. A, to kończę sobie sami, jakie to jest. Trochę głupio. Ja lubię zbytnio przeklinać, ale czasem mi się zdarza. Check security records. Mm. Szczerze to mnie to gówno interesuje.
I secured the stealth. All I
Nie jest jakieś ciekawe. Zatem nie dostałem za to i tak z żadnego w sumie P D K. Main office. Storage. Hmm. Um. O, Atton. Przyszły członek naszej drużyny. O cholera, spoileruję już. O, mhm. Dobra, log out.
Be careful. There is much energy in the room beyond, yet it stems from nothing that lives.
Teraz skomunikowała się z nami.
Can you not sense them?
Yy...
Reach out. Cast aside your sight.
Aha, właśnie się skomunikowała z nami Kreja.
Cast aside what you see, and instead reach.
O, mm, ale mi się chce ciebie, Kreja, słuchać dzisiaj.
Ah, you can feel them.
Kurczę, już to dawno przeczytałem i sobie przetłumaczyłem.
Droids you cannot The small oscillations of
I najchętniej ja mam taki nawyk, że jak już coś przeczytam i przetłumaczę, to klikam klawisz myszki i przesuwam to, ale no...
echoing outward.
Chcę być na tyle dobrym zagrajmerem, żebym nie musiał tego przesuwać, żeby każdy sobie mógł przeczytać. Okej, idziemy z koksem. Hello everybody, imprezka na maksa. Ta.
It is the Force.
Mhm.
Feel it. It has not been so long as you forget.
Ale ja do cholery nie chcę być jeszcze Jedi, no to za szybko. W pierwszej części było to znacznie wolniej. But I didn't coming across the sense I have forgotten. Dobra.
Do not turn away from it. Listen.
A ja nie mogę, za wcześnie tutaj moc dałem w tej grze moim zdaniem.
I shall guide you down.
W Kotorze jedynce tyle się męczyło, żeby tą moc zdobyć, całą planetę się przechodziło, questy poboczne się fajnie robiło, a tu tupa od razu moc. Mm, no dobra, zdobądźmy te punkty, rozwalmy tego robota, żeby nam nie przeszkadzał. Dobra. Mm. Mm. Dobra. Okej, spoko. Tu kto po komuś w szczątkach nie zostało. Dobra, to sobie porozwijajmy moce level up. Mmm, force sensitive. Aha, ja brałem Sentinela. Dobra, więc biorę Reapera. Dobra, bierzmy jeszcze drugiego Reaper. Powers, czyli moc. O, mm, co to jest? A tego jeszcze nie mogę, tak? Jakbym mógł, to bym wziął leczenie najchętniej, ale w sumie leczenie jest przydatną mocą. Affect Mine to się przyda dopiero na Telos najwcześniej, więc tego jeszcze nie biorę. To się w sumie może przydać. To jest spieprzenie robota, tak? Chociaż błyskawiczki. Błyskawice bierę. Mm. Dobra, i tak rozwalę te wszystkie roboty. To się co prawda dało interes troszkę inaczej załatwić. Może wciąż się nawet da. Zobaczymy. Nie widział mnie idiota. Spróbujemy. Jak się nie uda, to trudno. Ale tu się dało jakoś w jakiś sposób te droidy, jakby to powiedzieć, przekabacić. Znaczy przekabacić. No, dało się tak zrobić, że się je przestawiało w tym terminalu fajnym. No właśnie w tym Administration Computer. No dobra. Active the switch. Kurczę.
A nie, bo się... Coś dało tutaj jakoś tym robotom zrobić, żeby one... A nie, one już nas nie atakują. Teraz je... Mm, Demolish, Reaper, the main threat. Nie, to Reaper. Co z tym Reaper? Aha, możemy z nich wydobyć jakieś komponenty. To jest w sumie najmniej przydatne. Najbardziej jest to, żeby one były po naszej stronie. Bo chcemy przecież mieć tutaj chociaż tych dwóch ochroniarzy. Okej. Okej.
Beyond this door, someone yet lives. Be mindful. His thoughts are difficult to read.
Okay. <laughs> Takiego półmózg, półmózga Kreja nie możesz odczytać, jak go później określasz?
But you have nothing to fear from this one, and he might yet prove useful.
O cholera, spoiler poszedł.
Nice outfit. What, you miners changed regulation uniform while I've been in here?
<laughs> Zamknij się. To bardzo ładny uniform służbowy. Dobra.
Oh, you mean you didn't come here on purpose? I'm shocked. I really am. This slice of paradise is the Peragus mining facility, the only supplier of shipping-grade engine fuel to this corner of the galaxy. Peragus fuel plays havoc with engines, but it gets the job done.
Ja mam lepsze pytanie. Dlaczego go cię zamknęli?
As long as you don't mind the toxic byproducts and trying to mine it without burning yourself up.
Próbowałeś kogoś zgwałcić, idioto? Znajdźcie, znajdźcie to tak.
Atton. Atton Rand. Excuse me if I don't shake hands, the field only causes mild electrical burns. Security claimed I violated some trumped-up regulation or another. Take it up with them if you want. But they stopped listening to me shortly before they stopped feeding me. Now that's criminal.
<laughs> Dobra, to już pytaliśmy.
You mean before or after that Jedi showed up? Either way, it's a one-shot You see, the Jedi shows up, and you know what that means.
No i teraz coś pieprzy o jakimś Jedi, ale to oczywiście nie my, nie, my nie jesteśmy Jedi.
If there's one Jedi, the Republic is known to crawling up their iron engine in no time.
Nie jesteśmy jacyś Jedi, my jesteśmy... Um, my jesteśmy po prostu pracownikiem tej gównianej kopalni.
But the story gets better. See, some of the miners get it into their ferrocrete skulls that since the Jedi's unconscious, they can collect the bounties exchanges posted for live Jedi.
Prawda? Nie było nas wcale na rozwalonym statku.
Now what Passes for the law here didn't like that idea. So the two groups started fighting.
Hmm.
Then there was some big explosion, and then I was sitting here for a long time, waiting for some half-naked miner to show up and ask a bunch of questions.
No nie? The Exchange, Kantor.
Exchange is a big crime outfit, mostly operate out of Nar Shaddaa. Spice running, gun trafficking, slave trading. Now I guess they're posting bounties on Jedi.
Tak, z tej pogawędki dowiadujemy się, co po czasach Kotora jedynki właściwie rządzi teraz galaktyką, czyli Kantor. To jest taka dosyć duża organizacja przestępcza, jakby w świecie Gwiezdnych Wojen. I bodajże w epizodzie czwartym, yy, szóstym też występuje postać Jabby, który to właśnie jest chyba jednym z pracowników tego Kantoru i to jest taka duża, fajna organizacja.
Don't know much about it. Maybe the Exchange wants one as a trophy, or somebody's got something against Jedi and is looking to collect. Not many Jedi left. Wouldn't surprise me if the bounty's pretty high.
No i teraz właściwie oni, no nie za bardzo wiemy, co się dzieje w galaktyce i decydujemy, co się działo w Kotorze jedynce. Poza tym ta gra nie ma tak zwanej um, synchronizacji wstecznej, możemy to powiedzieć.
The ones that weren't killed in the Jedi Civil War ended up switching off the lightsabers long ago.
Bo właściwie mógł, w sumie tak jakbyśmy mieli koto, jakbym miał Kotora dwójkę na dysku, to chciałem, myślałem, że tak będzie, że po prostu no odtworzę sobie, jak ja grałem w tej poprzedniej części, ale tak się niestety nie stało.
Word is there's not even a Jedi Council anymore. Who knows? Yeah, Revan, Malak, and the Jedi that went to join them in the Mandalorian Wars. They turned against the other Jedi and had a scrap that almost laid waste to the galaxy. <laughs> Where have you been?
No i tutaj w tej pogawędce um, decydujemy właściwie decydujemy właściwie, co się działo w czasach Kotora jedynki. No dobra.
Well, I wasn't there, but like all Sith, Revan and Malak turned on each other. After they turned on the Jedi, of course.
No właśnie.
I guess. There's rumors all over space about it.
Ja obstałem, że Revan był dobrym gościem.
All I heard was Revan returned to pay Malak back for trying to kill her in the first place. You know women.
Ta. No właśnie, moim zdaniem Revan był mężczyzną.
Maybe you're right. Maybe I just hoped Revan was a woman.
Ale to nie znaczy, że będę akurat mężczyzną grał w pierwszej części, to już wy zdecydujecie. I have some question for you.
Look, no offense or anything, but your weird half-naked interrogation isn't my idea. Hey, wait a minute. You're that Jedi the miners were talking about.
No oczywiście!
Where is everybody? The miners can't all be gone. But if they are... Look, hey, let me out and I can help you. I can't